Witam Was wszystkich w nowym roku 2025. Z tego miejsca życzę Wam dobrego startu w nowy rok i tego, aby Wasze projekty, czy cokolwiek, co sobie zamierzycie, się wypełniło. Nie samo oczywiście, poprzez działanie, ale o tym za chwilę będziemy mówić, bo dzisiejszym tematem tego video jest wystawianie celów. Czy wystawianie celów, zapisywanie ich ma sens, czy to tylko takie życzeniowe myślenie? Jeśli natomiast jesteś osobą, która nie zapisuje celów, nigdy tego nie robiła, to zapraszam Cię na to wideo, bo mam nadzieję, że też Cię tutaj czymś zainspiruje i to nie znaczy absolutnie, że coś jest źle, ale czasem warto pobadać, jak to faktycznie jest. Ja mam na imię Joanna, jestem biznes coachem, pracuję głównie z klientkami, które zajmują się branżą doradczą, konsultacyjną, coachingową, wirtualne asystentki, ale tak naprawdę wielokrotnie już pracowałam z przedsiębiorcami z różnych dyscyplin, z różnych branż i mam na tyle różnorodne doświadczenie, że mam to takie spojrzenie, dzięki któremu trochę podchodzę inaczej do niektórych rzeczy. I również takim tematem jest zapisywanie celów. To, co trzeba wiedzieć, to cele wypełniamy wtedy stosownie do naszej inteligencji emocjonalnej. No możesz powiedzieć, zaraz, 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 ale jaki to ma związek? No właśnie taki, że jeśli jesteś rozedrgany emocjonalnie i zapisujesz sobie cele na nowy rok, właściwie życzeniowo, bez pokrycia zgodnego z Twoimi zasobami, czy też działaniami, jakąkolwiek strategią, no to wiemy, że to po prostu się nie może udać. Wtedy również oczywiście nie będą działały żadne afirmacje, bo Twój układ nerwowy na to nie pozwoli. Jest jakieś spięcie, jest jakieś nadwyrężenie, które po prostu cały czas pulsuje w Twoim układzie nerwowym i wtedy będzie i autosabotaż, ale też niewspierające przekonania będą cały czas bombardować te Twoje nowe cele. I to jest to podejście, o którym chcę powiedzieć, że oczywiście bardzo dobrze jest zapisać sobie cel, bardzo dobrze zrobić założenia, ale zobaczcie, jak wiele celów jest porzucanych bardzo szybko po nowym roku, bądź czasami niektórzy po urodzinach sobie, na urodziny sobie zakładają jakieś cele i to też czasem nie trwa niestety długo, bo właśnie nie ma tej gotowości, która jest podbiciem naszego układu nerwowego. Ja myślę, że w ogóle na wiele rzeczy trzeba po prostu spojrzeć nieco głębiej, nie tylko tak odfajkować, czy też powtarzać, bo wypada, albo robić jakiś vision board, albo jakąś tablicę marzeń i tak dalej, bo to wszystko sprzyja wtedy, kiedy Ty jesteś świadomy, jak to tak naprawdę działa.
Więc po pierwsze, żeby podejść do swoich celów i do tego, czy one zostały realizowane, w jakim stopniu, no warto sobie to trochę badać. A jak to można zrobić? Bardzo prosto, po prostu zapisuj w kalendarzu wszystkie wydarzenia, które planujesz, ale też na koniec miesiąca, czy te wydarzenia miały miejsce. Nieważne, czy to będzie Twoja transmisja online, nieważne, czy to będzie wyjście na rozmowę z klientem, chodzi o coś, co będzie doprowadzało Cię do zrealizowania tego celu. I tutaj mam na myśli również osoby, które pracują na etacie. Bo nawet jeżeli chcesz sobie kupić inne mieszkanie, zmienić meble, cokolwiek by to było, czy też po prostu bardziej zadbać o zdrowie, to trzeba mieć na to jakiś pomysł. Jeżeli Ty nie zaplanujesz swojego życia, to życie zaplanuje za Ciebie. A dlaczego? A właśnie dlatego, że mamy takie, a nie inne podbicie emocjonalne. Jeśli jesteś nastawiony na sukces, na osiąganie, na realizację, to dużo łatwiej będzie Ci osiągać te sukcesy, niemal można powiedzieć koncertowo, ale jeżeli ciągle wydaje Ci się, że masz pod górkę, masz jakieś straty, jakieś różne rzeczy przychodzą, które nawet byś sobie w najśmielszych snach nie wyobraził, czy nie wyobraziła, no to wiemy już, że tutaj coś jest nie tak i wtedy żaden cel też nie będzie zrealizowany po Twojej myśli lub w takiej formie, jakbyś chciał czy chciała. Całe to podbicie emocjonalne, powtarzam, ma ogromne znaczenie, bo to oznacza, na co jesteś gotowy. To oznacza też, z jakiej pozycji w ogóle podchodzisz do realizacji swoich celów, czyli ja dorosły, ja dziecko, czy może ja osądzający czy surowy rodzic. To trzeba troszeczkę spojrzeć właśnie na to szerzej. I jeśli podejdziesz do siebie ja dorosły, tak, mam prawo wreszcie, mam prawo pracować tak jak chcę, tak jak lubię, zarabiać tak jak chcę, daję sobie prawo do zarabiania lekko. Nie muszę już tyrać, mieć dwóch prac, żeby popłacić rachunki. Każdy z nas niemal miał takie etapy w życiu i krótkoterminowo jest to ok, tylko do wypełnienia określonego celu czy wzięcia odpowiedzialności za sytuację, która się wydarza, ale w jakimś długim działaniu coś takiego po prostu jest tak obciążające, a na pewno nie doprowadza nas do osiągania celu. To Ci mogę powiedzieć, na pewno nie doprowadza do tego, że spłacisz długi na przykład, jeśli takowe masz. Bo nie tędy droga. Więc te cele po prostu obserwuj, czy osiągasz od tych najmniejszych, ale też patrz, z jakiego punktu startujesz. Tu się bardzo utożsamiam ze słowami, moment, zapomniałam teraz, za chwilę mi się przypomni, osoby, która jest psychologiem i on właśnie podpowiada coś takiego, żeby patrzeć, z jakiego punktu startuję i co w związku z tym osiągam. Bo my często stawiamy sobie duże cele, ale one są tak duże, że po pierwsze, trudno zjeść słonia w całości. Nie jest to podzielone na kawałki ani na etapy, to jest po pierwsze. Po drugie, czasami oczywiście cel powinien być ambitny, ale też jednak realistyczny do zrealizowania. Jeżeli teraz zarabiasz 5000 zł, załóżmy, czy 6000 zł, ale chcesz za 3 miesiące zarabiać 50 tysięcy złotych albo wizualizujesz sobie milion, to musisz się siebie sam zapytać, czy naprawdę jesteś o tym przekonany, że ten milion jest możliwy. Jeśli tak, no problem. Jeśli nie, no to będą się zdarzały wydarzenia, które będą to po prostu sabotować. Pamiętajmy, że mamy dwa poziomy naszego umysłu. Świadomy i podświadomy. I świadomy oczywiście chce jak najwięcej, chce jak najszybciej, bezwysiłkowo. Ale podświadomość to jest to miejsce, które po pierwsze zawiera 95%, nawet 6% naszego całego funkcjonowania i po drugie, tam są ukryte pewne schematy. Jeśli te schematy są nierozpoznane, to one determinują, czy nasz cel się wypełnia, czy nie. No bo jeżeli nie czujesz swojej wartości, albo myślisz sobie, że u sąsiada trawa bardziej zielona i inni są lepsi, inni osiągają sukces, a ty to tam, wiesz, niewiele potrafisz, to przykro mi, ale twoja podświadomość będzie słuchać twoich myśli i będzie je jak najbardziej realizować. Ale żeby właśnie trochę się uziemić i nie popłynąć w takim myśleniu, w którym często będziemy sobie dowalać, to właśnie dobrze jest podkreślić, z jakiego punktu startowego ja wychodzę. Dam tutaj taki przykład, może niezbyt przyjemny, ale taki, który będzie łatwo sobie to zwizualizować. Na przykład ktoś ma 500 tysięcy długu. To jeżeli minie rok czasu, to jest prawie niemożliwe w rok czasu spłacić 500 tysięcy długu. Mówię prawie, bo przypadki się mogą zdarzyć. I ktoś powie, ojej, spłaciłem tylko 100, a jeszcze mam 400. Ale jeżeli spojrzysz na to tak, okej, miałem 500 minus 100, zrobiłem 400, wystartowałem z takiego punktu, jest progres, jest postęp, zrobiłem coś, zrobiłam. Ja tutaj akurat może o tym długo powiedziałam, dlatego też, że niestety wiele osób wchodzi w nowy rok z długami, z poważnymi sytuacjami gdzieś firmowymi i w najbliższym czasie będzie w związku z tym materiał na ten temat, dlatego gdzieś szybko mi ten przykład przyszedł, ale też z drugą stronę. Chcesz zarabiać 50 tysięcy miesięcznie. To przecież z 500 zł jest trudno ten pułap przeskoczyć. Można to kwantowo zrobić, ale trzeba trochę nabrać tego rozpędu i w ten kwanty po prostu dać się porwać. Dlatego jeżeli zobaczysz, że na przykład po roku czasu no nie zarabiasz jeszcze tych 50 tysięcy złotych, ale zarabiasz już 7, 8, dotykasz dziesiątki, że ona już nie staje się czymś takim trudnym, ciężkim, nieosiągalnym, to potem tylko zmienią się cyfry z przodu. Ale warto zobaczyć ten progres, jaki my robimy. My bardzo często stawiamy cele, potem, a po 3 miesiącach się nie wydarzyło, odpuszczam.
Druga rzecz jest taka, żeby iść trochę za swoją intencją, czyli tym, co naprawdę w duszy gra. I teraz na przykład może już sobie zapisałeś, czy zapisałaś cel na nowy rok, ale teraz daj sobie jeszcze chwilę na to, tutaj przy tej okazji tego wideo, żeby dać taką intencję, co byś chciał, czy chciała osiągnąć w roku 2025. I teraz dam Ci dosłownie kilka sekund na to, żeby pierwsza myśl, pierwsza jest zawsze zgodna, bo ona nie jest tak przemyślana. Ja kliknę palcem, a Ty dopuść tą myśl do siebie. Co to może być? Tak? Czyli co teraz chciałbyś zrealizować z intencją w roku 2025? Możesz dać sobie dłuższą chwilkę jeszcze na to, możesz zapauzować to wideo, ale ja polecam Ci zrobić to bardzo szybko, bo jeżeli będziesz to zbytnio przemyśliwać, znowu pójdzie to z poziomu umysłu, a nie z poziomu Twojego serca. Intencja zapisana w kalendarzu, praktycznie od tak. Załóżmy, że dziś był kwiecień i ja zapisałam cel na listopad i to był cel 25 tysięcy euro obrotu miesięcznego. Ja muszę powiedzieć, że ja nigdy nie zrobiłam lżej 100 tysięcy złotych, ponieważ po pierwsze nie napierałam na ten cel, a nie ma nic gorszego jak napieranie, ponieważ opór rodzi siłę i znowu to trzeba użyć większej siły, żeby to pokonać. Tu znowu wchodzi większa siła, więc trzeba to zrozumieć, że napieranie na cele za wszelką cenę, zresztą kosztem rodziny czy zdrowia, nie ma sensu, a intencja daje tą lekkość, to żeby to się wydarzało i żeby okoliczności przyciągnąć takie, które pomogą to zrealizować, a nie za wszelką cenę uprę się po swojemu działać. Z tymi celami właśnie jest też tak, że czasami one są tak wystawione nierealistycznie. Jest taka moda na te vision board, które bardzo często towarzyszą ludziom, którzy zajmują się MLM-ami i to jest bardzo fajne sobie wizualizować. Fajne jest przykleić sobie kartkę i uczynić naszą podświadomość bardziej uważną na to i żeby kreowała te okoliczności, ale wiele osób było załamanych, jeśli po roku to się nie wydarzało, jakby przestały wierzyć w ten cel, że on jest możliwy. Tymczasem on się mógł wydarzyć w drugim czy w trzecim roku, ale jeżeli jest to duży cel, to też trzeba podejść do tego życiowo, po prostu. Nie oczekiwać, że nam tu spadnie coś z nieba. Bardzo często osobom, które są w rozwoju osobistym, towarzyszy również takie duchowe podejście tej manifestacji. I jeżeli chodzi o manifestację, to bez działania ona się również nie wydarzy. I często w manifestacji jednak wiele osób podchodziło życzeniowo, że coś się wydarzy, bo ja manifestuję i teraz będę w om i po prostu to się zacznie dziać. Nie, po prostu ta wibracja może do nas przyjść, ale musimy pokazać, że chociaż podążamy w tym kierunku.
I jeżeli masz cel globalny, to po prostu podziel sobie go na mniejsze cele, wyznacz sobie mniejsze przestrzenie czasowe i zobaczysz, że po roku będziesz już w trochę innym miejscu. Ale kiedy też z przestrzeni tego roku następnego, czyli w 2025, gdzieś na końcu, czy 2026 na początku, spojrzysz na to, co osiągnąłeś, to powiesz sobie, ok, to było naprawdę mnóstwo włożonej pracy i duży progres. Dlaczego? Dlatego, że tylko jesteś na to uważny i podświadomość to ciągnie, chce ci się to robić, bo wiesz, że już nie musisz się zajeżdżać. Uwaga, powtórzę to, nie musisz się zajeżdżać. To jest bardzo ważne zdanie, ponieważ mamy to tak wdrukowane w naszej polskiej kulturze, że jeżeli zarabiane są pieniądze lekko, to już wszyscy węszą, gdzie jest szwindel, gdzie tu jest problem, gdzie tu ktoś zmalwersował albo gdzie ktoś coś ukradł. I to bardzo głęboko siedzi. Ale to nie jest twoje, ok? To nie jest twoje, to jest po prostu takie, można powiedzieć, nasze narodowe przekonanie, ale warto to też sprawdzić, czy trochę to we mnie nie siedzi i warto to też sobie po prostu pobadać. Na końcu tego filmu dostaniesz ode mnie jedno ćwiczenie do tego, żebyś zbadał sobie, jak u Ciebie faktycznie jest z gotowością na większe przychody, pieniądze, zarobki, wzrastanie. Ćwiczenie proste, aczkolwiek dające bardzo dużo wglądu w siebie i z tego miejsca też proszę Ciebie o to, abyś dał mi znać w komentarzu, czy dała, jak Wam to ćwiczenie poszło, jak się Wasze ciało zachowało po tym ćwiczeniu. No i oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie powiedziałam, a pewnie nie, to subskrybujcie mój kanał. No dobrze, kochani, jeżeli chodzi o osiąganie celów, to jest też tak jak z celami zawodowymi, typowo w pracy. Mamy jakieś zasoby. Czasami są to studia, czasami doświadczenie, czasami jakieś wyjątkowe szkolenie. I teraz, co jest Twoim zasobem, żebyś mógł te cele osiągnąć? Bo trzeba też wiedzieć, że nie mając świadomości tego, co jest moją mocną stroną, a też co jest słabszą i być może tutaj ja potrzebuję pomocy albo oddelegowania, te cele jest trudno zrealizować. Na przykład ja trochę tak kotwiczę się gdzieś w robieniu grafik. Ja je zrobię, one nie są najgorsze, ale zajmuje mi to dużo czasu. Czasami się już irytuję, bo znowu mi się gdzieś ten tekst trochę rozjechał. Znowu tak ta rozdzielczość nie jest, no nie wygląda to dobrze. Wklejam na przykład baner w tło, potem okazuje się, że nie do końca coś pasuje. Tam można przyciąć, ale wiecie, co mam na myśli. Grafik zrobi to 2 razy szybciej, estetyczniej, profesjonalniej. Ja wolę zapłacić niż się z tym męczyć.
Wszystko zależy oczywiście, czego dotyczy Twój cel. Mój cel często jest wystawiony i w życie zawodowe, i w życie biznesowe, i życie prywatne. Wobec czego trochę to trzeba rozdzielić, ale myślę, że bez względu na to, jaki cel sobie wyznaczasz, zawsze warto prosić o pomoc. O przegadanie z kimś zaufanym, bliskim, przyjacielem, czy też jak obserwujesz jakichś swoich mentorów, to tak sobie wyobraź na przykład, a gdybym była taką czy taką osobą, to jaką decyzję prawdopodobnie bym podjęła? Oczywiście tego też do końca nie wiemy, ale znając czyjeś nastawienie, znając czyjeś podejście i mental, można w dużej mierze to przewidzieć. No więc właśnie, cel to nie jest tylko zrobienie sobie mapy marzeń. Cel to jest tak naprawdę objęcie tego szerszą perspektywą. Co potrafię, czego nie potrafię i czego będę potrzebować, albo jakiej pomocy będę potrzebować do tego, abym ten cel zrealizowała. Wyznaczaj cele rozłożone w czasie, a cel globalny podziel na mniejszy. W przeciwnym razie po 3 miesiącach się zniechęcisz. Jeżeli podejdziemy do tematu na przykład maratonu. Maraton 152 km. Ale jeśli zaczniesz biegać po 2 km dziennie, okaże się, że w miesiącu na przykład przebiegniesz już sporo kilometrów. Po 3 miesiącach może się okazać, że przebiegniesz już półmaraton, a po pół roku maraton zrobi się właśnie w tych mniejszych kawałkach, zrobi się. Natomiast przygotowanie do maratonu to również jest przygotowanie w postaci wielu małych treningów. I to, co widzimy często na mecie, czy u sportowca, czy po prostu osób, które trenują, czy uprawiają jakiś sport, to jest efekt iluś mniejszych treningów. I Twój duży cel może być poprzedzony, a nawet powinien być poprzedzony wieloma mniejszymi osiągnięciami i zwycięstwami codziennymi. Jeżeli tak do tego podejdziesz i po prostu zobaczysz to trochę z ciekawością, co się wydarzy, jak ja jednak to zrobię i puszczę jakiś, nie wiem, program, kurs online albo jeszcze popracuję z klientami 1 na 1, dam sobie szansę na to, żeby nie wychodzić totalnie z tego, albo po prostu przemodelujesz trochę swoje działanie, żeby te mniejsze cele zacząć wypełniać, to zobaczysz, że też gdzieś z automatu poczujesz, w którym kierunku powinieneś iść, czy powinnaś, żeby ten duży cel zrealizować. Co Ci też najbardziej służy i też będziesz mógł sobie pobadać. I jeżeli nawet jakiś mniejszy cel nie wypełni się totalnie w terminie, w jaki wyznaczyłeś, to nic się takiego nie wydarzy, ale będzie to jakąś tam informacją dla Ciebie, bo może jednak tu było za mało działania, Może było za dużo czasu poświęconego na coś innego, na przysłowiowego Netflixa. Może ten czas rozjeżdża się gdzieś między palcami i tak naprawdę okazuje się, że właśnie tu jest ten klucz, którego powinnaś czy powinieneś poszukać. No ale też jeszcze jest taka rzecz, bo nie chciałabym, wiecie, przyszłości jeszcze nie ma, przeszłości już była, a mamy tu i teraz, więc ja zachęcam do tego, żebyś startował z tym, co masz tu i teraz, bez wymyślania, jak to będzie, jak zarobisz 50 tysięcy złotych, to wtedy zrobisz jakiś super biznes, albo wtedy zaczniesz działać, albo wtedy zrobisz super wideo, albo wtedy zaczniesz rozmawiać z klientami. Nie, to jest dokładnie odwrotnie. Czyli to, co masz dziś, tu i teraz, to czego się nauczyłeś, jakie masz doświadczenie zawodowe, jakie masz też predyspozycje swoje osobiste, to warto już teraz zacząć wdrażać w czyn. Nie ma sytuacji, która nastąpi, że będzie idealny punkt do startu, a nawet powiedziałabym, że nigdy takie się nie wydarza. Natomiast wszelkiego rodzaju efekty wydarzają się tylko dlatego, że było poprzedzone mnóstwo małych kroków. Zapisz sobie zatem intencję, na przykład na czerwiec, czyli takie półrocze, na grudzień i sprawdź, czy to Ci się wypełni. Jaka ta intencja będzie? Intencja taka w połączeniu z koherencją głowa i serce, a nie tylko z poziomu świadomego. No i to, co jest tutaj jeszcze bardzo ważne, inteligencja emocjonalna, ale też po prostu sprawdzenie, jakie przekonania ze mną rezonują, a jakie mnie sabotują. I obiecałam Ci ćwiczenie, które jest bardzo proste, ale też stosuję często z klientami, bo warto w ogóle to sobie robić po prostu od czasu do czasu i też w różnych kontekstach. To dziś będzie dotyczyło na przykład pieniędzy jako nowego celu, ale możesz to wypróbować w różnych innych kwestiach. To będzie ćwiczenie kinestetyczne, ale da Ci bardzo duży, ciekawy pogląd, co w trawie piszczy, co w Twoim ciele piszczy. Weź dwie kartki A4 z drukarki. Jeżeli nie masz takich, to po prostu zwykłe kartki, ale wtedy dobrze by było mieć na przykład mazak. Ja tutaj taki też mam, żeby wyraźnie po prostu było widać, co na tej kartce jest napisane. A jeżeli nie masz mazaka, to sobie po prostu pogrub to troszeczkę długopisem. Na jednej kartce napisz sobie stan dzisiejszy, czyli na przykład masz na koncie ileś pieniędzy, bądź masz chociażby na przykład minus. Minus 100 zł, minus 3000. Więc zapisz ten stan na dzień dzisiejszy na jednej kartce. Na drugiej kartce napisz stan, jaki chciałbyś osiągnąć. Na przykład 5000 na plusie, 15 tysięcy na plusie albo 50 tysięcy właśnie powiedzmy w czerwcu.
I stań na jednej z tych kartek, najpierw na tej, której stan dzisiejszy. I poczuj, co jest w ciele. Czy jest spokój, czy trochę ci to irytuje, czy denerwuje, frustruje, gdzie to jest. Zobacz, gdzie to jest w ciele. Zobacz, co ci to robi. I czy jest tam niepokój, czy właśnie raczej jest spokój. Zmierz to sobie w skali od 1 do 10 na przykład, na ile czuję gdzieś uderzenie serca. W skali od 1 do 10 na przykład być może na 8, to jest już sporo. Co ci to robi, jak się z tym czujesz, ale też spróbuj wtedy wejść w to miejsce i troszeczkę je tam rozluźnić, to poddychaj do tego. I wejdź na tą kartkę, która jest z napisem nowej kwoty i jakiś nowy cel i poczuj, co tam jest. Dodam, że często właśnie na tej drugiej kartce jest więcej sensacji w ciele. To, co chciałabym, to żebyś w tych sensacjach wytrwał czy wytrwała. To nie jest bardzo długie ćwiczenie, to wystarczy dosłownie minuta, dwie, po prostu zrelaksować ciało, stanąć na tym, zamknąć oczy, wziąć kilka oddechów i zobaczyć, gdzie się lokują emocje związane zarówno z jedną sytuacją, jak i z drugą. To jest bardzo cenna informacja, bo dzięki temu możesz nad tymi miejscami pracować, możesz je rozluźniać, chociażby poprzez oddychanie. Możesz sobie też zadać pytanie, dlaczego te emocje czuję, skąd one pochodzą, dlaczego tak się denerwuję, dlaczego tak się frustruję, dlaczego mnie stresuje nowa kwota, bo często tak jest. Pobadaj to sobie, pobądź w tym. Pozwól też uwolnić się temu poprzez ciało, czyli przepuść to trochę do dołu, do stóp. Wyobraź sobie, że po prostu to przechodzi do Matki Ziemi, która to transformuje. To są cenne informacje, bo potem zauważ w sytuacjach codziennych lub też takich, powiedziałabym, stresowych sytuacjach, że bardzo często w tym samym miejscu jest ta emocja. Jeśli potrzebujesz popracować z tym z kimś, to oczywiście Ciebie zapraszam. A technika pochodzi z neurolingwistycznego programowania, gdzie wcale czasem nie trzeba znać przeszłości, żeby rozbrajać jakieś przekonania. Natomiast też zapisz sobie, bo może jakieś myśli Ci przyjdą, może jakieś przekonanie się odkryje, szczególnie jeżeli staniesz na nowym celu i na przykład jeżeli do głowy Ci będą przychodzić pomysły, o tak, 50 tysięcy akurat ja zarobię, nie, nikt nie umiem, nigdy mi się nie udało, to dlaczego teraz by miało być? Jeżeli przychodzą Ci takie myśli, to je sobie zapisuj, bo wtedy warto zaimplementować nowe przekonanie Zneutralizować to stare, czyli na przykład mogę być pierwsza w rodzinie, która tyle zarobi, mam prawo tyle zarabiać, mam doświadczenie, dzięki któremu mogę tyle zarabiać, czy zarabiam właśnie tak w czasie jakby wypełnionym te 50 tysięcy złotych, czy 15 tysięcy, czy cokolwiek tam zapisałeś. Jeżeli tym celem jest samochód, dom i tak dalej, to pobadaj sobie, które miejsce w ciele jest wspierające, w którym niewspierająca emocja, która daje Ci dużo niepokoju albo jakiegoś takiego poddenerwowania i rozpracuj to. Pobądź w tym, nie wychodź z tego natychmiast, pobądź w tym, podziękuj tej części ciała za to, że Cię informuje o tym, bo ta informacja zawsze ma pozytywny przekaz. A dlaczego? No bo wreszcie wiemy, że tam coś jest i możemy to przepracować. A następnie zaimplementuj nowe przekonanie i postaraj się do tego miejsca jakby je po prostu włożyć. Ćwiczenie powinno Ci zająć nie dłużej niż 10 minut. Nie chodzi o to, żeby się zamęczać, zadręczać, czy jakąś tam po prostu dochodzić do tego, co by mogło być tym przekonaniem. Twoja podświadomość, nie martw się, wyrzuci Ci to w chwili relaksu i dowiesz się, co może być dla Ciebie blokujące. Ja mam nadzieję, że to ćwiczenie będzie dla Ciebie przydatne. Koniecznie daj znać, jak Ci w tym ćwiczeniu było, jakie sensacje w ciele się pojawiały. Sensacje również mam na myśli takie pozytywne, czyli takie tak, to jest moje, to osiągnę ten cel, to na pewno jest zgodne ze mną, więc jeżeli takie emocje odczuwacie, to po prostu się nimi podzielcie. Zapraszam na następny film, który będzie już wkrótce. Przy okazji zapraszam na mój najnowszy masterclass. Wychodzę, można powiedzieć, trochę z takiej, nazwę to kolokwialnie, grubej rury, dlatego że wiele osób zgłasza się nadal do mnie, niestety też z problemami w firmie. I masterclass będzie zatytułowany, właściwie już jest, jak wyjść z firmowych długów. I jego pełne otwarcie nastąpi 10 stycznia, ale jest w całkiem przyjemnej cenie, 51% niżej i uważam, że jest to na każdą kieszeń, zatem zapraszam Cię po prostu do odczytania informacji w komentarzu, ponieważ jeszcze mam za małe konto, żeby wklejać coś w opisie. A jeżeli jesteś po prostu tym zainteresowany i może tutaj występuje jakiś problem z odczytaniem wiadomości z komentarza, to po prostu napisz do mnie wiadomość. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.